Kochani, czujecie dumę, że to właśnie tak naprawdę wasz kandydat wygrał trzynastą edycję programu The Voice of Poland?
Wielka duma, wielkie szczęście, wielka radość. Cieszymy się razem z Dominikiem. To jest jego wyśpiewane zwycięstwo, które, yy, które absolutnie mu się należało. Mm, oprócz świetnych artystów, którzy byli w tym finałowym kwartecie, no Dominik po prostu bije profesjonalizmem, twórczością, pogodą ducha, spokojem na scenie i ludzie to docenili. Bardzo dziękujemy za es em esy.
Tak, ja bym do tego spokoju nawiązał, ponieważ to jest bardzo ważny element. Nieagresywne dotarcie do słuchacza, może umiejętność e, skupienia na sobie atencji słuchacza, po prostu stojąc, śpiewając, czując i wiedząc to, o czym się śpiewa. To nie zdarza się zbyt często. Poza tym nietuzinkowy głos. Takich facetów z takim głosem nie ma dużo, kochani. To jest perełka. Więc szybciutko słuchać jak najwięcej nowych singli Dominika, no i wzbić go na szczyty list przebojów. To do Państwa należy to wszystko.
Czy waszym zdaniem ta perełka odnalazłaby się na Eurowizji na przykład?
U, to jest ciekawe pytanie. Ja nie wiem, czy to jest w zakresie planu zainteresowań Dominika, ale obiektywnie on ma bardzo popowy wokal, yy, kompozycje jego również są popowe, więc myślę, że jak najbardziej.
Też się zgadzam, aczkolwiek Eurowizja, myślę, że w, na konkursie Eurowizji bardziej chodzi o same kompozycje. Czy one, czy w tym momencie pasują do czasów, do tego, co ludzie chcą, do tego, czego ludzie chcą usłyszeć. Sam wokalista i sam głos może zaskoczyć, ale tam rządzi przede wszystkim kompozycja. Co roku gusta się zmieniają i co roku co innego jest wybierane.